Łupin! Łupin dziewiątkę!
Ojej. No i on jakoś jeszcze pod pachą puścił. Ścinaj w pole. Ale go zobaczył. Brawo.
Wyglądamy zupełnie inaczej, zdobywamy punkty, mamy dużą pewność siebie. Dzisiaj czekał nas ciężki mecz i taki mecz był. Tylko chyba nieskuteczność zespołu lidera sprawiła, że udało nam się dzisiaj zdobyć punkt. Ale strzeliśmy piękną bramkę, wierzyliśmy w punkty do końca i udało nam się zdobyć przynajmniej jeden. No nie ma co gdybać. Jesienią mieliśmy taki skład, jaki mieliśmy, chłopaki się starali, zdobywali doświadczenie. Teraz Patryk przyszedł, dał nam dużo pewności. I wszyscy przy nim rosną, tak? Czują się pewniej, też wyniki te, które osiągamy, powodują, że jest radość, jest chęć do treningu, wszyscy się dobrze czują, no i myślę, że postaramy się podtrzymać tą pasę bez porażki jak najdłużej.
Powiem szczerze, że przyjechaliśmy tutaj po 3 punkty i jednak to są te 2 punkty stracone niż ten jeden zdobyty. Uważam, że z gry byliśmy zdecydowanie lepszym zespołem i stworzyliśmy więcej sytuacji, powinniśmy ten mecz wygrać i zamknąć go już w pierwszej połowie. Znaczy powiem tak, generalnie w pierwszej połowie mieliśmy sytuację i w drugiej mieliśmy dwie sytuacje stuprocentowe, także w drugiej połowie też mogliśmy tutaj podwyższyć wynik. No, nie udało to się i tak jak to w piłce bywa, no, przeciwnik nie stworzył za wielu sytuacji, no ale strzelił bramkę. No.
Tak, mecz walki. Mecz jakoś słabo zaczęliśmy, strasznie mocno z tyłu stanęliśmy. Tykocin atakował, głupi faul przed polem karnym. No, bramka z wolnego mogła nie wpaść. Uderzył słabo, bramkę straciliśmy. Później cały czas się broniliśmy. Wyszliśmy lepiej na drugą połowę, zaczęliśmy atakować. Udało nam się wyrównać. No i ogólnie mecz na remis, dużo walki. No i jesteśmy zadowoleni z tego jednego punktu. Żadnego meczu jeszcze w tej rundzie nie przegraliśmy. 4 mecze, mamy 8 punktów. No i jesteśmy zadowoleni z tego jednego punktu. Okręgówka fajnie, bardzo fajnie smakuje, no dużo przyjemności z tej gry mam, coś innego niż czwarta liga. No i jestem zadowolony ze zmiany i mam nadzieję, że się utrzymamy, a w następnym sezonie będziemy walczyli o awans.